Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Noyan, a to jest kolejny odcinek z kampanii Sylwanią. No i na wstępie chciałem tylko pogratulować pewnej osobie, mianowicie niejakiemu Erwinowi Chrustowi, gdyż napisał w komentarzu, że e, trzasnął aż trzydzieści osiem odcinków w trzy dni. No powiem ci, stary, jak to jest poważnie, jak mówisz to na poważnie, to totalny szacun dla ciebie. E, mam nadzieję, że dalej ci się seria będzie podobać. E, Okej, e, no i kolejną rzeczą, jaką chciałem powiedzieć, to to, że najprawdopodobniej powoli chyba się będzie zbliżać koniec serii wampirów, bo no nie wiem, dajcie mi znać proszę, więcej niż jedna osoba, czy chcecie, żebym dalej ciągnął serię, czy, czy nie, jakiś sobie obiektyw może postawmy. Na pewno chcę odbić to miasto, no i fajnie byłoby jeszcze troszkę tych terenów tutaj na wyżynach podbijać. Za bardzo te miejsca mnie nie, nie korcą, gdyż no, jak możecie zauważyć, są zrujnowane, chaos tutaj swoje wpływy, że tak powiem, zaczął rozprzestrzeniać, no więc też niezbyt mnie interesują. No i cóż, plan jest taki, żeby przerzucić wszystkie siły na północ i zaatakować Middenland od tej strony. Albo, też tak niespodziewanie, pójdę e, przez te pustkowie, tylko no kurczę blade, tutaj e, nie ma spaczenia. Nie, poczekajcie, jak to nie ma? Przecież na spaczenie jestem... Armie śmiertelników będą otrzymywać straty. Okej, ale dlaczego ja wymieram? Poczekajcie, bo przecież ja mam E, tam umiejętność, że odporność na wyczerpanie wskutek braku skażenia. No właśnie, no dlaczego tak kurczę jest? Skażenia, spaczenia, nie wiem czy to się liczy, ale dziwne w każdym razie. No nie wiem, możliwe, że te tereny są po prostu jakieś bardziej zrujnowane i nieco to nam psuje plany. No sami widzicie, takie troszkę pustkowia tutaj są. No nie wiem, no to myślę, że pójdę w takim razie inną drogą, yy, przez zachód. No i chciałbym uderzyć... Oj, tak, tryb marsz. I chciałbym uderzyć tą armią w okolice Kemperbadu. No więc wy panowie na forsownym marszu lecicie. No i rzućmy w ogóle okiem, jak e, wygląda sytuacja naszych armii. Aha, tutaj nam stoi armia pod miastem. Świetnie. E, następnie Manfred. Manfred co mógłby zrobić? De facto mógłby uderzyć w tym miejscu, ale czy ja chcę atakować na dwa fronty? Myślę, że nie chcę. E, kurczę, wiecie co? Teraz sobie tak myślę, że lepiej Manfreda byłoby posłać, żeby walczył w zwarciu. Dobra, e, tak czy siak udajmy się na razie do prowincji obok, bo e, chcę się pozbyć nieco wargulfów, gdyż uważam, że jednak te wargeisty są znacznie, znacznie od nich, od nich lepsze. No więc e, dowerbujmy sobie coś, ale chyba nie w tej turze, bo już mnie tutaj nie stać. Także zakończmy sobie odcinek. E, albo ewentualnie możemy spróbować coś wyżebrać. <laughs> Na przykład od tych panów, co wy na to? E, I załóżmy za sojusz? Nie, no wiecie co, ale taki, taki sojusz... O, nie chcą, szkoda. E, bo ja bym z przyjemnością go podpisał.
Ready to swordfish. What do you want, vampire?
A panowie piraci handlu dalej nie chcą. Ach to cholerne, kurcze, uparte łajzy. No dobra.
Jak tam armia Izabeli? E, ona cały czas się werbuje. Aha, dobra, bo straciłem tutaj e, dwa oddziały. De facto mógłbym jeszcze Wargeisty zwerbować, ale mnie nie stać. No właśnie, ta, dobra, już wiem, e, co tutaj chciałem zrobić, już pamiętam. Okej, panie Vladzie, Vlada przesunąłem, no i to chyba byłoby na tyle. Możemy jeszcze ewentualnie naszych agentów nieco podsunąć. Aha, e, tam ma zabić tego cholernego upiora chaosu, tak? Kto to jest? Kurczę, Wulryk. No co jak co, ale wygląda epicko, naprawdę. <laughs> Fajny ma topór ognisty. Dobra, koniec tury, ja sobie trzasnę łyczek wody. No i co, jest to trzydziesty dziewiąty odcinek, zaraz wybiję okrągłe cztery dyszki. Nie wiem, co dalej z serią, czy dalej kurczę gramy, czy nie, co myślicie? A jeśli chcecie, żeby, żebyśmy grali, to prosiłbym, żebyście przedstawili jakieś cele, które moglibyśmy zająć. O, widzę, że piraci, kurczę, przebijają się w tym miejscu. Wow, no ciekawe bardzo. Mamy z nimi granicę, fajnie, <laughs> fajnie mieć granicę, kurczę, tak naprawdę z własną rasą. Znaczy, no to są e, inni troszkę wampirzy, wampiry, to są troszkę inne wampiry. <laughs> Już mi też napisaliście, że mówi się tylko i wyłącznie wampiry, nie żadni wampirowie, a nie wampirzy. E, no więc fajnie mieć, kurczę, kontakt na granicy z czymś do nas spokrewnionym. Okej, panie elfie, czego chcesz? O, no, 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 no. Jeszcze nie teraz, mistrzu, jeszcze nie teraz. Ja będę chciał ich zaatakować, ale poczekam, aż mi minie e, traktat, bo oni zajmują osadę, która należy do nas. Dobra, dziabną nam, nam fort. Uuu. Kto to jest? To są zwierzoludzie. O cholera, i teraz żałuję, że wywaliłem tych dwóch... A, tych dwóch, wiecie. No. E, wargulfów, bo by się przydały. Aj, no nic, no nic. Dobra, no to teraz sobie tego gościa skasujmy. Szanse wielkie. Myślę, że się uda. Skutecznie rani, świetnie. E, no to co? Nie wiem. Najwidoczniej musimy niepełną armią go zaatakować, tylko pytanko, czy ja tam dojdę. Uuu. No i mamy, słuchajcie, lekki ząg, że tak powiem, bo ja bym nie chciał, żeby mi tą, tą osadę zniszczyli, zwłaszcza że tutaj ten garnizon jest totalnie nijaki i raczej byłoby to dla nich bardzo proste, żeby to zająć. No nie wiem, tak czy siak udajmy się gdzieś może tutaj. Albo nie, wiecie co, ja werbuję, kurczę, tych kuszników i lecimy dalej. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że troszkę stchórzą, jak nas zobaczą. Oby, bo nie chciałbym stracić tej osady. No, zwłaszcza, że to jest w naszej prowincji, no więc strata byłaby wielka. Okej. W tym zaś miejscu możemy zaatakować Wladem Kemperbad.
Eyes.
O, świetnie. I to można dać na automacie, bo a, pasek przewagi już nam pokazuje jasno, że damy radę. O, w ogóle mamy jakiś sztandar, a możemy go dać naszemu królowi. Trzymaj. No i bierzemy automatyczne, pięknie, straty. Nijakie e, okupacje. Świetnie. Świetnie, świetnie. I teraz w tym miejscu to niszczę, a werbuję garnizon, znaczy werbuję, <laughs> werbuję garnizon, oj kurczę, to jest bardzo powszechne <laughs> nazewnictwo w Total Warach, że się myli te zwroty. E, dobra, i teraz e, chciałbym tutaj dowerbować dwa razy nasze ukochane Wargeisty, świetnie. I nasza kolejna Banshee wróciła do żywych, także możemy ją tutaj gdzieś posłać. Na przykład na, e, na, na tą armię, nie wiem. Za mało funduszy. Oj, lipa, bieda. Szkoda, wiecie? Straszna szkoda. No dobra. No to w takim razie myślę, że mogę kończyć turę, ale zanim, to jeszcze na pewno przejrzę wszystkich lordów, żeby mieć pewność, że wszystko zrobiłem, bo to jest kluczowe i tak, tak naprawdę jedna tura spieprzona może nam wielkie straty wyrządzić w przyszłości. Okej, to sobie tutaj stój, mistrzu. A, i też mi wyjaśniliście, o co chodzi z tymi, znaczy o co chodzi i gdzie dokładnie mogę werbować te, właściwie to nie werbować, a wskrzeszać jednostki. Tam, gdzie jest taki charakterystyczny znak e, jakiejś czerwonej łapy, coś takiego, ale wiem, o co chodzi, teraz go za bardzo nie widzę. Tak, czy jak już mniej więcej czaję, o co biega. No więc rozdajmy punkt umiejętności. To jest upiorny król. Świetnie. No to myślę, że szarże masz do końca, mistrzu. Trzymaj. Nekromanta. O, jak to pięknie dawać pierwszy powiew dla nekromanty. <laughs> To już oznacza, że stał się kimś ważnym. Cudownie. Co by ci dać, panie Vladzie? Co by ci dać, mistrzu mój złoty? Głód jest ogólnie bardzo fajny. I ja chyba też dam ten głód, wiecie? Ta, to jest jednak kluczowa rzecz. Zawsze mu się H P wregeneruje, no więc lepiej pójść w to. No i co? Nagrywam ten odcinek na dzisiaj. Mamy godzinę trzynastą czternaście, wy go widzicie o piętnastej. Uzyskano cechę, werbownik, fajnie. O, kolejny chaos zniszczony, fajnie. Teraz już kurczę chaos może być niszczony jak najbardziej i już takie szkody wyrządził Imperium, że bez problemu się przez nich przebijemy. No w ogóle, kto ogląda serię z Aksum na Tyli na legendarnym? Jeśli ktoś jeszcze nie widział, to serdecznie zachęcam do, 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 do obejrzenia odcinków. Mamy dopiero trzy odcinki, no i akcja bardzo się rozkręca. Przyznam szczerze, przyznam szczerze, że jest to całkiem ciekawa kampania.
O, zbrojne stado i teraz pytanko. Plądrują dalej, tak? Nie. Bitewka. Zasadzka. No jak to zasadzka? <laughs> Jak to nie dostrzegły? O, cholera jasna. Dobra, plus jest taki, że jest to armia Manfreda. O kurczę, blade. Zasadzki w Warhammerze jeszcze nie grałem. No to teraz ogromnie e, najprawdopodobniej odczujemy to, że wywaliłem te Wargulfy, ale no chciałem je podmienić na te Wargeisty. Kurczę, tylko nie myślałem, że ci tak szybko zaatakują. Ale dobra, słuchajcie, jeszcze nie było bitwy z zwierzoludźmi, no więc e, rozpoczynam i widzimy się na polu bitwy. Okej, ludziska, ja już wznawiam, bo najprawdopodobniej tutaj się od razu bitwa rozpocznie. No właśnie. Mmm, cutscenka. Albo i nie cutscenka. No i cóż, akcja się what the fuck zaczyna. Pozwólcie, że spauzuję. O kurcze blade, ale będzie rzeź. No to cóż, wyhaczmy, zobaczmy najpierw, czym dysponuje nasz przeciwnik. O proszę, mają minotaurów. Wow, nie, mi się co jak co, ale zwierzę ludzie tak bardzo podobają, naprawdę. Jest to tak fajna frakcja. Szkoda tylko, że cholera nie mogą się osiedlać. Jakby był taki mod, to bez wahania kupiłbym nawet dzisiaj to D L C. Ale niestety nie ma czegoś takiego. Chyba że o czymś nie wiem, więc też dajcie znać. Co to jest? Rydwany z Razorgorami. A, ale masz jakąś artylerię? Oni w ogóle coś mają takiego? Bo wstępnie to nie widzę. O, o kurde, olbrzymy. Jednostka przeciwpiechotna. O. No to przyznam szczerze, że nie wiem, jak się za to zabiorę. Tak czy siak bitwa na pewno prosta nie będzie. No nie wiem, jak to, jak przez to przejść. Myślę, że Manfred może odegrać tutaj główną rolę. E, Dobra, ty jesteś tutaj. Aha, wszyscy agenci są obok. No to nie wiem. Chciałbym na razie kawalerię wycofać. O, ja nawet nie wiem, gdzie się wycofać. To jest kurczę taki wąski przesmyk. No dobra, no to będzie de facto atak bez impetu, nie? No cóż, cóż zrobię takiego? No nie wiem, wyatakujcie tych. A nasz smok może spróbować coś takiego. Tarcze mają. Okej, i do pomocy jeszcze oddział Wargeistów, podobnie w to miejsce. Wargulf niech idzie na razie tutaj. No i cóż, łuczników oddalmy na razie. No i po kolei, po oddziale do walki, nie? Zobaczymy, jak nasi kosiarze się sprawdzą w walce z takim, kurczę, przeciwnikiem. No, może to być naprawdę, naprawdę ciekawe. Także myślę, że możemy, drodzy ludziska, zaczynać. Tylko sobie szybko rzucę okiem w telefon, bo tutaj coś sobie sprawdzam. Okej, dobra, dobra. Niech będzie to. No i rozpoczynamy rzeź. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej. Wszystko się nagrywa, no to cóż, słuchajcie. Oh shit. <laughs> No nie wiem, myślę, że mogę przypalić tych panów. Ale się na nas rzucili, kurczę, jak takie wściekłe psy, nie?
Dobra, no bijcie się panowie, bijcie się. A, użyj skilla w tym miejscu. Fajnie będzie. A, Vargulf. Vargulf niech a, ruszy w to miejsce. O, widzę, że nasi kosiarze to są, kurczę, pierwsza klasa jednostki. Łe, oni ciachają tych leszczy. O kurczę, to, że tak powiem, z palcem <laughs> gdzieś my to najprawdopodobniej zrobimy. No. Daj sobie buffa. Wszystko to, mistrzu, trzymaj. Myślę, że to może być fajne wyjątkowo. Co wy na to? Nie wiem, gdzieś na sam środek to trzasnę i zobaczmy, jak to wypali. Okej, pani wampirzyca. Do walki.
Blood magic!
Hmm, ile tu jest? Przeciwko wielu, tak? No dobra, no to weźmy w to miejsce.
We are the
No i cóż, jak jest tutaj? To jest git, niby. To co panowie? Lekki nawrót. E, Vargulf musi się koniecznie przydać. A, Vargulf już walczy, no to świetnie. E, Smoku, przypal, przyfajcz tych mistrzów. No i postarajmy się przez nich przebić. E, dobra, kawaleria dokonała nawrotu, także panowie wbijać się w tych. Tutaj kolejny oddział piechoty wbija się w to miejsce i myślę, że słuchajcie, damy radę de facto, jakby nie było. A, no bo co, szala przewagi jest niby na naszą, na, po naszej stronie. E, myślę, że mogę trzasnąć powiew, najlepiej w tym miejscu. I to taki ulepszony powiew. Oj, chyba nie mogę za blisko. Czemu X jest? No dobra, no to nie wiem. Z tej strony weźmy, użyjmy tego powiewu. Cel za blisko. Nie wiem, tak?
Destroy them!
Oj, co to oznacza? Przerwali mi chyba, nie? Czy jak?
Them of life.
Nie mogę użyć, wiecie? Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia.
New order comes.
A, możliwe, że dlatego, że oni nam e, przebijają combo. No nie wiem, spróbujmy w ten sposób. To nie walczy. Król, no to król niech pomoże. Oj, to jest, słuchajcie, nawet nie drasnęło. Z tego co widzę. No dobra, Manfred. Rusz na tych mistrzu. E, tutaj wygrywamy. Świetnie. Oddział kawalerii niech się wycofa i uderzy na łuczników, na kuszników chyba. Tak, bo to są kusznicy z tego co wiem. A moi także niech atakują tych panów. No i świetnie, słuchajcie. <laughs> Vargulf na Minotau, na, przepraszam, na Olbrzyma. To może być ciekawe. Zobaczmy, kto będzie lepszy. No, nasz jest na pewno mobilniejszy, ale jak ten walnie, o kurde, no to... Nie, Vargulf wydaje się być nieco lepszy.
Time has come.
No więc... A, walnijmy sobie jakiegoś skilla, nie wiem, na przykład to w to miejsce, co wy na to?
I ewentualnie to słońce jeszcze możemy trzasnąć, tak jakoś w ten sposób. No i proste, kurczę, bułka z masłem. Bitwa wygrana. Wow, nie spodziewałem się, że tak prosto pójdzie, ale widać, że armia wampirów doskonale się spisuje w walce z zwierzoludźmi, ale nie spodziewałem się tej zasadzki. Fajnie, myślę, że w końcu jakaś ciekawa bitwa będzie się znacznie wyróżniać. Fajnie. No i tym samym pozbyliśmy się problemu z tych terenów. No to cóż, podobijajmy tyle, ile się jeszcze da tych gagatków. A to był oddział kawalerii gdzieś. O właśnie. Gońcie tych, żeby nie uciekli. Kluczowa informacja dla nas. A, no to cóż, panie kosiarzu, dobij tych panów. Kusznik niech już nie strzela, bo straty ponosimy. No i chyba nie zdąży ich podobijać, wiecie. Na to wygląda. Ta, dobra, ale miałem straszne obawy, a moi kosiarze się genialnie sprawdzili. Ciekawi mnie też, kto najwięcej zabił. Oj, łuczniku, nie strzelaj, bo straty swoim zadajesz. No i dobra. Koniec bitwy. Nieznaczne niby zwycięstwo, tak? To ciekawe mnie straty. dwieście sześćdziesiąt dwa. A czy jakiś oddział straciliśmy? Tak, jednych kosiarzy. Mm. Widzę, że kawaleria świetną robotę odegrała przez te nawroty. Wow! Troszkę te skille słabo mi powychodziły, bo był taki natłok i oni raczej mieli dużo jednostek takich dużych, na które niezbyt działają te skille. Sami widzieliście na tym, kurczę, minotaury, jak rzuciłem powiew, a <laughs> nawet o nich to nie otarło. Także słuchajcie, fajnie wyszło. Widzimy się na mapie kampanii. Okej, gra nam się załadowała, zatem zaczynamy nagrywać z powrotem. No i cóż, tylko sześć, sześć jednostek wroga zostało wycięte w pień, ale najwięcej zabił ten rydwan. No właśnie tego typu jednostki są bardzo groźne, a u mnie najmniej można powiedzieć, że ten Wargulf. Co prawda jeden oddział nikogo nie zabił, ale nie wiem, ale nie wiem gdzie go posłałem, <laughs> bo totalnie ten oddział niczego nie zrobił, tylko wywalił się bardzo szybko. No nie wiem, myślę, że mogę wybić te cholerstwa. No i cóż, kurczę, nasz smok Manfreda dokonał rzezi. Wow, bardzo mi się bitwa podobała. No i wybijamy. To jest na pewno ostatnia armia tejże frakcji, czyli Hordy Chaosu. W sensie e, hordy zwierzoludzi chaosu, oczywiście. Dobra, frakcja zniszczona, tylko zgaduję, że oni się za chwilę i tak... Uuu, wrogi ten. Agencik się wywalił, to ciekawe bardzo. A no to cóż, dobijmy ich. Tym razem już chyba na... No właśnie, na automacie, nie ma co tego dłużej walczyć, ale powiem wszystkim, że o wiele przyjemniej mi się gra bitwy na zwierzoludzi niż na Imperium. A, wypuśćmy tym razem. No i kolego, panie Manfredzie, czy możesz, czy możesz tu coś werbować? Nie możesz.
Także co? Także e, ja bym udał się tobą a, z powrotem w kierunku tego fortu, a to dlatego, a, bo chcę dowerbować ci dwa oddziały Vargheist, albo nawet trzy, zobaczymy zresztą. A, w tym miejscu za turę werbunek będzie zakończony, świetnie. No i cóż, co byśmy tutaj zrobili? Na pewno ulepszmy sobie zamek, na pewno ulepszmy sobie, a myślę, że spaczonko, no właśnie, bo tutaj ten chaos nieszczęsny dominuje, kurczę blade. Możliwe dlatego tutaj miałem wyczerpanie, bo dominuje tutaj spaczenie chaosu, a ja po prostu jestem odporny na, na tereny, na których nie ma mojego spaczenia. A jeśli jest spaczenie wroga, to może to już działa nieco inaczej. E, dobra, jak to wygląda? Potrzebujemy kolejnego poziomu, ale to jeszcze, jeszcze minie, słuchajcie, jeszcze troszkę, bo to jest wymagane na wyższy poziom, a to jest świetna rzecz. Boost dla krwawych rycerzy. Ktoś mówił, że rycerze są znacznie lepsi od tych naszych eterycznych, bo są to ogólnie najlepsze jednostki w grze. No, są możliwe, stare możliwe. Ja tam je testowałem, to raczej słabo wypadły przeciwko siłom imperialnym, ale to może po prostu, nie wiem, ukształtowanie terenu o tym zadecydowało.
My bloodline calls.
O! Skarb ukryty w głębinach. Dno oceanu usiane jest zniszczonymi kadłubami statków różnych nacji, które wyruszyły, żeby wieść prym na otwartych wodach. Ostatnimi czasy rozniosła się pogłoska o tym, szczególnie wartym uwagi wraki, wraku. Częściowo zatopionym okręcie, który rzekomo płynął do Marienburga z ładownią pełną kosztowności z całego Starego Świata, nim spotkał go gniew Stromfelsa. Wiesz, gdzie go znaleźć, ale istnieje szansa, że ktoś jeszcze usłyszał tę pogłoskę. I teraz pytanko. Co bierzemy? <laughs> Że tak powiem, kto nie ryzykuje, ten X D. Okej, ale się okazało, że coś się tutaj pojawiło.
Don't be a fool.
Mmm, piraci. Ale zbuntowani. No to co, panowie? Chyba wam robię dyntkę.
That is forbidden.
Nie wiem, czy oni się mogą zdesantować. Aż żałuję, że najpierw przesłałem tego pana Vlada. No dobra, no to wyruszaj, kolego, na głębokie wody.
I know the way.
No i cóż, gonisz tych mistrzów.
Can't be done.
Wow, ale oni mają artylerię. To może być groźne. Ale na pewno będzie bardzo, bardzo ciekawe. Okej, czy coś mogę w tym miejscu budować? Mogę, wow, i to w cholerę rzeczy. No to wygląda. W Grynburgu poproszę bardzo serdecznie to, albo nie. Najpierw sobie rozwój ulepszymy w tej osadzie. Świetnie. I jeszcze rzućmy okiem. Ojej, oj, co to nam się pokazało za... Halo? Policja? Nie chcę tego widzieć. Co jest? Kurczę blade. Coś tu wyskoczyło. No jakie warstwy? O, co to ma być? Dobra, nieważne. A już to wyłączyliśmy. Nasze Banshee. Jedną wysłałem. Nie, to jeszcze nie wysłałem. No to pokaż mi, co się dzieje na północy. Czy Imperium, no właśnie, dysponuje jakąś siłą i to tutaj z tego co widzę robi się dobra armia.
I cannot.
Mają dużo gwardii elektorskiej.
A pani Karola już swoją turę zrobiła. Także panie Vladzie, będziesz miał epicką bitwę, możliwe, że na morzu. Tego jeszcze nie było w tej kampanii, więc e, bardzo ciekawie się zapowiada e, rozgrywka w następnych turach. E, zatem rozdajmy punkty umiejętności dla naszej wampirzycy. I co by tobie pani dać? Wow, ona to jest, widzę, świetnie wyszkolona. Hmm, poczekajcie, czy ja mogę coś dać fajnego? A mógłbym de facto tego skilla ulepszyć. Wiecie co, ulepszę go. Niech już będzie. Kto jeszcze? A, druga wampirzyca. Nie, to jest ta sama. Co jest? Poczekajcie. Dwa poziomy wbiła. Wow, dobra. A, no to w takim razie... O, to będzie fajne. A, dajmy ci pani pancerz. Świetnie. I nasz nekromanta Werner. No to niech będzie specjalista.
I'll take Sigmar's throne.
Fajna muzyczka. Podobna do tej muzyki, która leci w Gothicu dwójce. A swoją drogą, propos Gothica dwójki, to e, no, za jakiś czas pewnie go zaczniemy, bo ten, kto jeszcze nie oglądał, to zachęcam wszystkich serdecznie, żeby e, wpadli na streamy. E, aktualnie sobie streamujemy z gry Gothic jeden, już za nami są cztery transmisje, no i bardzo fajnie się rozgrywa. E, streamuję w godzinach osiemnasta dwudziesta druga. E, tak myślę, że co drugi dzień streamuję. E, co do kolejnego streama to nie wiem, kiedy będzie. Możliwe, że jutro, ale mała jest na to szansa. Zobaczymy zresztą, ale, ale możliwe, że jutro wam to wynagrodzę w fajny inny sposób, więc o dwunastej możecie spodziewać się nietypowego filmu z nietypowej gry. Raczej wątpię, że ktokolwiek zgadnie, o co mi chodzi. I to jeszcze nie jest pewne, bo zobaczymy, czy mi to w ogóle wejdzie, czy mi to w ogóle pójdzie na, podczas nagrywania. Także ewentualnie wyczekujcie, ale, ale, ale ja tutaj niczego wstępnie nie obiecuję. Fajna pogoda jest dzisiaj. Ale cholera, nie wiem dlaczego mi kurczę muchy latają w pokoju. Naprawdę nie wiem i mnie to cholernie irytuje. Najlepsze jest to, że nie mam żadnego owoca ani nic słodkiego, żeby mogły. No kurczę, może po prostu dlatego, że jest gorąco. <laughs> Dziwne, ale drażniące naprawdę, bo nie lubię, jak coś mi tak lata. Cholera. Wow, zakończone powodzeniem. O proszę, Ragnarok yy, zakończył. Wow, świetnie. Misja zakończona porażką. Kij z tym. Zyskano rangę. Wampirzyca. Fajnie. Zatem, tak wiem, powtarzam zbyt często zatem, dajmy ci słoneczko, pani moja koleżanko. Uh, what?
King of Darkness.
A gdzie oni są? Co jest? Czyżby się zdesantowali? Poczekajcie, bo nie widzę. Mogę zobaczyć tutaj uh, same armię wroga? Coś takiego jest tutaj? Halo? Warstwy. Uh, to się dało fajnie w innych Total Warach posortować, ale tutaj niezbyt widzę. Nie no, poczekajcie, zwróćmy uwagę, bo to na pewno gdzieś tutaj jest.
I am Vlad.
Tutaj zablokowałem, więc co najwyżej to musieli się zdesantować, ale gdzie?
Nie mam pojęcia. No nie wiem. Tutaj niczego nie ma? Nie, no nie widzę. Halo, co jest? Co ma znaczyć? A, w ogóle co to za frakcja? Fioletowy, znaczy pomarańczowy kolor. Obieży światy. To jest norska.
Slaughter the sheep.
Tak? Nie, co to jest? E, tak, Grasanci, to jest norska. O proszę, fajnie. No to niedługo można z nimi jakieś rozmowy rozpocząć, czemu by nie? No nie wiem, wyślę naszych szpiegów i może znajdziemy te cholerstwa. Gdzieś tutaj pewnie uciekli w tę stronę. E, ale nie mam pojęcia gdzie. Bardzo dziwne. Halo, coś tutaj jest? Nie, no nie ma. O, no nie wiem teraz. <laughs> Nie wiem, jaki zasięg ma flota. No ma dosyć duży. Ale oni stali tutaj, czyli musieli raczej się zdesantować. No proszę. Nie mam pojęcia. Możliwe, że spieprzyłem questa, że tylko mogłem w tamtej turze ich zaatakować. Nie mam pojęcia, wiecie. Pierwszy raz mi się taka akcja zdarzyła. No to dobra. Panie Manfredzie, idziesz do fortu i poproszę dla ciebie ze dwa oddziały Vargheist. Stać mnie na to stać. Oraz możliwe, że jeszcze jakiś oddział kawalerii, chociaż nie, na razie niech ci kusznicy już zostaną. Zbytnio nam nie przeszkadzają. Okej.
This better be important.
No to Steinbeck, możesz udać się nieco niżej, w kierunku e, naszych terenów werbunkowych. No właśnie, tutaj. I tutaj mogę cię już jakąś armię zrobić, a ty, kolego, wejść do stolicy. No i dobra. Mm, tutaj wywalam jednostki. I myślę, że e, moglibyśmy... O fuck, co ja zrobiłem? To niżej jest. Poczekajcie. Grunburg. No właśnie, to jest niżej. Dobra, no to w następnej turze to zrobimy. A teraz już pozostało nam chyba tylko zakończenie. Sporo jest tych buntowników, wiecie. Plus jest taki, że nie mają raczej fajnych jednostek. Mają, widzę gwardię, gwardię Yeoman. Ciekawe. Zrobię zapis gry na wszelki wypadek. I w ogóle, która to jest już minutka? Dziesiąta, a z wcześniejszych klipów mam jakieś siedemnaście minut. Wiecie co? Ja w tym momencie, słuchajcie, zakończę odcinek i do usłyszenia w kolejnym, czyli pojutrze o godzinie piętnastej. Dzięki serdeczne za uwagę. Pamiętajcie o ocenie filmu, zostawieniu komentarza oraz subskrypcji. No i cóż, dzięki za uwagę. Hej, pa, pa.